I co my teraz zrobimy, jak nie mamy hosta? Ja bym w ogóle walił ten turniej. O ty kur...
Nie, ja nie chciałem.
Mmm, pyszne. No dobra, a dzisiejsze wyzwanie to będzie test wiedzy. Kategorie to matematyka, historia, piłka nożna, chemia i...
Gówno!
A teraz sobie zaczniemy od Kamilota. Pierwsze pytanie. Ile to jest dwa razy sześć? Mm, przecież to jest proste. Dwa. No to masz w mordę. Dobra, teraz pytanie do Tufa. Ile to jest trzy podzielić przez jeden plus... To jest trzy. Źle, nie dałeś mi dokończyć. Czy jeszcze do plus węgiel, czyli trzy. Więc nie macie punktu. Teraz Globert. E, pytanie. Ile było uczestników na początku pierwszego sezonu Fortess City? Nie pamiętam, chyba tysiąc czterysta. Dobra odpowiedź! To zapytamy, nie wiem, Globerta. Jaki jest symbol magnezu? Glut. E, nie, chodziło mi o dżem. Aha. No i jeszcze ostatnie pytanie. Do może Sarjo. Kto wygrał złotą piłkę w dwa tysiące osiemnastym ro- roku? Albert Einstein. Dobra odpowiedź! Teraz drużyna Meltusa. Zaczniemy od ich kapitana. Yy, jaki jest symbol wodoru? Zamach na World Trade Center. Nie, to jest błędna odpowiedź. Teraz Seismo. Yy, dla ciebie. Kto wygrał Euro dwa tysiące szesnaście? Albert Einstein. Nine. Yy, to była druga żona Mieszka pierwszego. Teraz Kram. Dla ciebie pytanie, jak się nazywała żo- pierwsza żona Mieszka pierwszego?
Christianu MIXELE.
Wow, zgadłeś! Dwa punkty. Naprawdę? Dobra, to teraz lećmy w tą samą stronę. Zaptor. Jak się nazywa druga żona Mieszka pierwszego? Nie wiem.
Master Nubek.
Nie, to jest błędna odpowiedź. Teraz Glut. Dla ciebie pytanie. Kto powrócił w Fortess City sezon pierwszy w połowie, no, w, no przed merge'em? Twój stary. Nie, to jest błędna odpowiedź.
Pytanie do Hydranta. Hydrant. Ile to jest jeden plus jeden? dwa. Brawo! jedenaście. Messi czy Ronaldo? Albert Einstein. Nie, to jest błędna odpowiedź. Macie węgiel, czyli więcej niż drużyna Skrubza. Dobra, a teraz drużyna Jamziego. Lecimy z tym. Pierwsze pytanie do Tentro. Kto był ostatnim królem Polski? To był Leo Messi? Nie, akurat to jest błędna odpowiedź. Teraz Forks, dla ciebie pytanie oto takie. Kto wynalazł
Gówno.
Klasner? Dobra odpowiedź. E, e, jakim wynikiem skończył się mecz otwarcia tegorocznego Euro, e, gdzie grały Niemcy i Szkocja? Niemcy to...
Gówno.
No masz ci los, to jest błędna odpowiedź. Serio? Dobra, te, teraz Fleur. Dla ciebie mamy pytanie oto takie. Symbolem Helu jest... Co?
Gówno.
No zaliczę ci to. Macie trzy punkty. Teraz Magnifo. Dla ciebie pytanie. Rok zamachu na World Trade Center to jeden przecinek jeden pięć dziewięć pięć hashtag E F sześć. Źle. I ostatnie pytanie dla, dla Tapsiego. Jaki był najdroższy transfer w historii? Jaki piłkarz? To był twój stary, który przeszedł do Realu Madryt. Dobrze. Teraz ostatnia drużyna Mysta. Glomp, podaj mi rozwinięcie, całe rozwinięcie liczby pi.
League of Legends.
O ty kur... Więc mam już wywalone. Głosujcie. Yy, czy to ma być glomp, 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 czy left? Zagłosujcie w komentarzu. Widzimy się w następnym odcinku na tym kanale. Nara.